Natomiast w konkursie dwudziestego piątego Sopockiego Międzynarodowego Festiwalu Barwy Polski reprezentować będzie dziewiętnastoletnia Kayah.
Who am I to set me free?
Krytycy mówią o pani, że jest pani agresywna na scenie. Czy uważa pani to za komplement?
Chwilami można to uważać za komplement, natomiast ja uważam, że jestem taka, jaka jestem. A w momencie, kiedy piosenka wymaga takiego zachowania na scenie, staram się dostosować.
Co pani najbardziej lubi śpiewać?
Dobre rzeczy. A przede wszystkim wszystko, co jest utrzymane w konwencji funk i, i soul. Lubię rzeczy miękkie i agresywne właśnie także.
W Operze Leśnej Kayah zaśpiewa tę oto piosenkę Córeczko, autorstwa Jacka Perkowskiego z własnym tekstem. Trzymamy kciuki.
Córeczko, wolałabym, żebyś była chłopcem. Córeczko, wolałabym, żebyś była chłopcem.